Witam wszystkich. Solaris to najsłynniejsza powieść science fiction Stanisława Lema, wydana po raz pierwszy w 1961 roku przez wydawnictwo Ministerstwa Obrony Narodowej. W książce Lem podejmuje jeden z najpopularniejszych tematów literatury fantastycznej, temat kontaktu z obcą cywilizacją. Być może dlatego Solaris po kilkudziesięciu latach od pierwszego wydania wciąż fascynuje czytelnika. Stanisław Lem posłużył się w powieści pięknym, obrazowym językiem. Posłuchajmy fragmentu z rozdziału Goście. Ty, wykrztusił, kto ty jesteś? Wyglądał, jakby się chciał na mnie rzucić. Tego nie oczekiwałem. Sytuacja stanęła na głowie. Nie wierzył, że jestem tym, za kogo się podaję. Co to miało znaczyć? Patrzał na mnie z najwyższym przerażeniem. Czy to był już obłęd? Zatrucie? Wszystko stawało się możliwe. Ale widziałem ją, tę stworę, a zatem i ja sam także? Kto to był? Spytałem. Słowa te uspokoiły go. Przez chwilę patrzał na mnie badawczo, jakby mi jeszcze nie dowierzał. Wiedziałem już, że to fałszywe pociągnięcie i że mi nie odpowie, nim jeszcze otworzył usta. Usiadł powoli na fotelu i ścisnął głowę rękami. Co tu się dzieje? Powiedział cicho. Maligna? Kto to był? Spytałem raz jeszcze. Jeżeli nie wiesz, mruknął, to co? To nic, snout, powiedziałem. Jesteśmy dostatecznie daleko od domu. Zagrajmy w otwarte karty. Wszystko jest i tak pogmatwane. O co ci chodzi? Żebyś powiedział, kogo widziałeś. A ty? Rzucił podejrzliwie. Gonisz w piętkę. Powiem ci i ty mi powiesz. Możesz być spokojny, nie wezmę cię za wariata, bo wiem. Za wariata? Wielki Boże! Próbował się roześmiać. Człowieku, ależ ty nic, zupełnie nic, ależ to byłoby zbawieniem. Gdyby on przez chwilę uwierzył, że to obłęd, nie zrobiłby tego, żyłby. Więc to, co napisałeś w protokole o rozstroju, jest kłamstwem? Oczywiście. Dlaczego nie napiszesz prawdy? Dlaczego? Powtórzył. Zapadło milczenie. Znowu byłem w zupełnej ciemności, nie pojmowałem niczego, a przez chwilę zdawało mi się, że uda mi się go przekonać i wspólnymi siłami zaatakujemy zagadkę. Dlaczego? Dlaczego nie chciał mówić? Gdzie są automaty? Odezwałem się. W magazynach. Zamknęliśmy wszystkie z wyjątkiem obsługi lotniska. Dlaczego? Znowu nie odpowiedział. Nie powiesz? Nie mogę.
Po lekturę zapraszam do biblioteki.